Janusze startupów, pogoda pod psem, więc dzisiaj będzie dużo o pieskich, psich startupach, rozwiązaniach dla milusińskich. Nie, Radek się tylko uśmiecha. Oraz będzie też o tym, jak sprawić, żeby każdy kontakt z bankiem był przyjemny. Myślę, że to wiąże się z ostatnim, z ostatnim wyrokiem Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, że trzeba zacząć ludziom, którzy wzięli kredyty we frankach, dawać pieniądze, więc teraz banki postanowiły e, uśmiechać się dużo, no bo co im zostało, jak już będą bez pieniędzy. Także tak, Janusze startupów, zaczynamy.
Dzień, dzień dobry. Tu, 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 tu.
Dzień dobry, ale bo też dobry wieczór, zależy pod jaką szerokością geograficzną e, e, oglądacie ten program. E, dobrze, Radku, to może zacznijmy jakoś tak e, spokojnie od Tesli.
I, i o której? Od Tesli. A, to nie muszę się uśmiechać. To dobrze.
Nie wiem, czy nie musisz się uśmiechać. Możesz wrócić do swojej normalnej fizjonomii.
E, Okej, od Tesli. Te, te, Tesla, Tesla jest...
Może Tesli, tak. No jakby wiadomo. I tutaj będzie nie o Elonie Musku tym razem, ale naprawdę o Tesli. Tesla wprowadziła nową funkcję, czyli przywoływanie samochodu.
Czyli na przykład, tak jak ja wołam swojego psa na spacerze, czyli na przykład
Albo klepiąc się po udzie.
Filip, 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 chodź, chodź, hop, hop, Filip, Filip. A później zaczynam przeklinać, bo Filip akurat nie przybiegł. A samochody Tesli przybiegają.
Przybiega. No to jest y, bardzo życzeniowe z tego, co, z tego, co widać.
<laughs> O.
E, ty, jak, powiedz, jak działa ta funkcja, że tam jest jakiś zasięg? Jest jakiś zasięg, prawda?
Jest jakiś zasięg, odpalasz to, odpalasz to z tego, co zrozumiałem z aplikacji i klikasz, yy, klikasz przycisk Come to me.
Jest krótki zasięg.
Masz aplikację Tesli i Come to Daddy.
Yes, come to me.
I K, <laughs> samochód twój, wszyscy mają nadzieję, że on samobieżnie przyjedzie.
Join me.
Natomiast no, co może tutaj pójść źle? Właściwie nic.
Wydawałoby się, że nic, a jednak wszystko.
Co może pójść źle? No okazuje się, <laughs>
Wszystko. Okaz- okazuje się, że samochody, okazuje się, że samochody traktują to dość arbitralnie, w sensie Tesli samochody.
no sobie jadą.
No jedzie po prostu. No jak ktoś mówi, że można, można podjechać, to znaczy, że coast is clear, droga wolna, nic im nie grozi.
Tak.
Oczywiście Twitter jest pełen filmów o tym, jak się rzeczy nie udają w związku z tą funkcją autopodjeżdżania, autopodjeżdżania auta.
To znaczy ja rozumiem, jakie mogłyby być pozytywne zastosowania funkcji autopodjeżdżania auta. Na przykład, nie wiem, wychodzisz z opery, a tu taki deszcz, że po prostu wyrywa te parasolki z rąk. No i nie chcesz, żeby twoja partnerka sobie pomoczyła całą tą kreację, którą założyła do La Scali, no to wtedy mówisz come to me, samochód podjeżdża, no ale no niestety. La Scala jest we Włoszech, dobrze pamiętam, w Mediolanie?
Nie, chyba tak, no jak się na La Scala brzmi, brzmi po włosku.
No to wnioskując po tym, jak jeżdżą Włosi, to zostałaby <laughs> rozjechana jakieś siedemdziesiąt razy, zanim by się podturlała w tym deszczu pod ciebie. Albo na przykład, nie wiem, masz nogę w ortezie, tak jak ja miałem. I wtedy pyk, come to me.
polski tir przejechał w miejscu, w którym nie powinien jechać.
A gdzie ty byś chodził w tej ortezie? Siedzi się w domu, jak się ma ortezę.
No ale czasami trzeba wyjść na miasto, jakieś zakupy zrobić.
No to może ci przecież Uber Eats coś przywieźć. Albo Frisco, zapakować w folię.
No tak, ale często, no, no właśnie, właśnie tak, ka- każdy pomidorek w oddzielnej folii.
Ka- każ- każdy pomidorek
Tu mam problem właśnie z takimi dostawami, że wszystko jest pakowane w obłędne ilości reklamówek foliowych i tak trochę mnie to boli, bo ja podczas jednych zakupów zużywam jedną na ogórki kiszone, no bo ich do ręki nie wezmę, a całą resztę luzem.
do woreczka. Powinieneś sobie wywoskować wnętrze woreczka.
<laughs>
Jeszcze e, daleka droga cię czeka na tej drodze do ekoświadomości.
I jeszcze trochę tak, myślę, że zacznę chodzić ze swoim wiadereczkiem po góry.
E,
No w każdym, w każdym razie no, samą Tesla jest moim zdaniem bardzo fajną, bardzo fajną opcją, tylko no, trzeba być czujnym.
to jest takie...
Jak masz ją w zasięgu wzroku, to sam pewnie musisz ocenić, czy tu nic nie jedzie, a jak nie masz jej w zasięgu wzroku, bo wzywasz zza winkla, no to wciskasz come to me i przyjedzie, nie przyjedzie.
Zawierzasz się bogom G P S-u.
Tak, zawierzasz się i tak, i bogom, bogom ruchu drogowego i masz nadzieję, że nie przyjedzie przez dziecko w, w stroju, na którym nie ma tych odblasków. Więc <clears throat> no niestety znowu coś nie wyszło, <laughs> co już mnie nie dziwi w przypadku produktów naszego seryjnego przedsiębiorcy, ale dopracują i Tesla zacznie odróżniać ulicę od trawnika, bo podobno z tym też ma problem. I rozjeżdża ludziom trawniki.
Jak pierwsza wersja, jak pierwsza wersja MacBook, map Apple'a, gdzie tak naprawdę ludzie wjeżdżali do jeziora. Zdarzały się takie historie. No dobrze, a jak już, jeżeli coś możemy przywołać tak naprawdę nie aplikacją, a głosem i to bardziej skutecznie, to oczywiście psa.
No oczywiście, że psa.
Pies nie zawsze musi być z tego zadowolony. O czym może nam dać wyraz nowym pomysłem, czyli kamizelką, która pozwala mu mówić.
O. Ona jeszcze jest w fazie produkcji, więc jak ja patrzę... Znaczy teraz już może nie, bo to jest pomysł dosyć stary, on ma ponad dwa lata, natomiast patent jest świetny, bo tu, i tu już widzę sensowne zastosowania, na przykład, nie wiem, właścicielowi psa spadł cukier i się osunął i leży i zamarza, albo na przykład...
A że właścicielowi w sensie w organizmie jest pod cukier, bo myślałem, <laughs> myślałem, że, myślałem, żeby rozsypał mu się cukier yy...
Tak, że spadł cukier. Tak, nie, nie, że upuścił kilogram cukru na nogę i mówi ojej, ojej. A potem nagle się okazało, że to wcale nie był cukier.
i pies zwrócił mu uwagę, cukier się rozsypał.
Nie, tu raczej chodzi o to, żeby psi, psi przewodnicy i psi ratownicy, jak podbiega do ciebie, bo Les jak podbiegała, to biegała w kółko i szczekała i chodź, no chodź, chodź, tam dziecko się topi w studni. A tutaj podejdzie do ciebie pies.
No tak, ale ona, ona żyła na preriach.
No, w <laughs> preriach i piaskach Arizony, wiadomo. Natomiast teraz pies podejdzie do ciebie, obetnie w lewo, obetnie w prawo, skojarzy z którego, z której strony miał ten przycisk, po czym przyciśnie i głos powie, Follow me if you want to live. Albo na przykład chodź ze mną, mój właściciel potrzebuje pomocy. I ty wtedy idziesz za psem, a za winklem stoi trzech kibiców Arki Gdynia potrzebujących pomocy. Ale generalnie co do zasady
I wtedy pies reinkarnowanym głosem Stephena Hawkinga mówi: uciekaj, uciekaj, uciekaj!
<laughs> tak by, <laughs> tak by było. Natomiast nie, tak, ta kamizelka, kamizelka jest jakby pierwszym pomysłem, jest bardzo fajnym pomysłem, natomiast ilość jakby sensorów, które można na niej umieścić, a właściwie punktów styku z nosem psa jest niewielka.
Tak.
Poza tym pies musi się wykrzywiać, ma ograniczony zakres ruchu, więc w projekcie FIDO y, pracują też nad y, obrożą, gdzie pies uczyłby się systemu gestów, w sensie ruchów głową i wtedy mógłby wywoływać odpowiednie komunikaty.
Mhm.
To trochę bardziej zaawansowana historia, ale też, też szansowna i też prace trwają i w tym momencie zakres jakby komunikacji psa do człowieka będzie szerszy. Na przykład podejdzie do ciebie pies, zrobi coś takiego i wtedy głos daj smaczka, nie bądź cham, daj smaczka, albo daj psu kostkę. I tą kostkę możesz mu dać w misce, o której ja nie, nie, mogę, nie mogę opowiadać o tej misce i, i, i tej...
Misce. Z poważną twarzą.
To jest bardzo poważną... Albo opowiem ja o misce, a ty opowiesz o tym drugim fajnym pomyśle.
Może to, może to powiedz o misce, bo ja chciałem tutaj te, taką ładną y, zrobić klamrę z trzecim y, startupem dla psów.
Klambrę parabolę. Yy, więc miska... Miskę, ja dla swojego psa miskę kupiłem, bo wiem, jak ma wyglądać miska do jedzenia i do picia dla psa. Ma mieć kształt kaldery, tej wulkanicznej, czyli takiego stożka środka. Ma być z materiałem, nie, taki wy, wy, wysklepiony i taki w dół, a u dołu ma być podbite gumą, żeby się to nie ślizgało, bo mój pies jak zaczynał jeść w kuchni, to kończył właściwie na podwórku, ponieważ bardzo energicznie zjadał.
Czyli płaski jak ziemia. Mhm.
Więc miski dla psa metalowe, podbite gumą, lekko cięższe i do wody, i do jedzenia, kupuje się za pięćdziesiąt złotych na Allegro i tam się wlewa wodę, wsypuje jedzenie i pies sobie świetnie radzi, bo to mu się nie ślizga, nie suwa i jest fajnie. Natomiast ktoś wymyślił dokładnie to samo.
Ale, ale jest internet rzeczy.
Jest internet rzeczy, jest to niestety internet złych rzeczy, <laughs> bo ktoś wymyślił, że można zrobić dokładnie taką samą miskę, to znaczy lekko ciężką, podbitą gumą i tam tego i bezpieczną, do, ja nie rozumiem, co znaczy bezpieczna do, do zmywarki, chyba chodzi o to, że jak ją włożysz do zmywarki, to się nie rozpuści, <clears throat> nie roztopi, nie odbarwi albo nie odegnie.
Budź. Tak.
To chyba o to chodzi.
Czy tak.
I nie zatruje wód gruntowych metalami ciężkimi.
Chyba tak, chyba tak. I że nagle się nie okazuje, że z kranu leci ci gaz.
Tak, <laughs> albo kadm.
Z rtęcią, to od razu materiał do szczepionek, że można wlać w tą.
I termometrów.
W, a no i termometrów koniecznie, takich jeszcze pod pachę.
No. Żarówek.
I oni, rozumiem, że Amerykanie z, z, ze startupo firmy Ray Coop wymyślili miskę, która ma świetną nazwę, bo ona się nazywa Yeti Boomer eight Dog Bowl Item Number one five two nine one eight i ona kosztuje pięćdziesiąt ale dolarów. I ja to zobaczyłem i stwierdziłem, że to nie ma sensu. To ona nic nie ma, to jest po prostu miska.
Czy ona ma jakieś sensory, które coś pokazują, czy...
To jest po prostu miska za pięćdziesiąt dolarów. I się troszkę przygnębiłem, a
Smutne. Chociaż mogłaby na przykład wysyłać ci powiadomienie push, że skończyła się karma.
że skończyła się albo karma, albo woda.
Albo karma się kończy, albo woda się kończy.
Ja bym oczekiwał od produktu za pięćdziesiąt dolarów, że będzie miał w środku sensor wysyłający ci powiadomienie na komórkę: twojemu psu skończyła się woda. Przeżyje jeszcze godzinę, czterdzieści dwie minuty, siedemnaście sekund, szesnaście.
No to za pięćdziesiąt dolarów możesz sobie kupić coś takiego, to się nazywa Simsy trzy.
<laughs>
I to robi to. Dokładnie to robi. It does what it says.
No, w każdym razie miska za pięćdziesiąt dolców, która jest po prostu zwykłą miską, to jest dla mnie już trochę przygnięcie mm, pały.
It does. Rozumiem.
No ale niech będzie.
Rozumiem. A jak już, a jak już nas, nasz pies skończy ga-, ganiać się z Teslą, którą chcemy do siebie przywołać, e, naje się z tej miski za pięćdziesiąt dolarów, wygada nam się, e, to wiadomo, jak każde małe <laughs> poskarży się na ciężki swój psi los, to jak każde, jak każdy rodzic dziecka, e, wie, że musi sobie odpocząć, złożyć główkę <laughs> na jakiejś miękkiej poduszce, posłaniu miękkim.
Tak, poskarży.
E, no i na to też już e, mamy odpowiedź startupową, gdzie jest ten wspaniały.
O.
E, nazywa się to DogCot.
Snow Peak Dog Coat nawet.
Snow Peak DogCot, tak. Znaczy Snow Peak to nie wiem, czy to jest sklep, czy firma, ale to się...
Nie, nie, nie wiem, bez...
Myślę, że to jest wtórne.
Z tą...
E, jest to rozkładane siedzisko e, obozowe dla psa. W odróżnieniu, jakby wiadomo, w odróżnieniu od tego, że psy świetnie sobie radzą leżąc na ziemi, to teraz potrzebują tak naprawdę wygodnego siedziska.
Tak.
Wysłałem to mojej znajomej, powiedziała, że jej pies by na to nie wszedł.
Znaczy, mój, pie, mój pies pewnie by wszedł, zakręcił się raz, po czym by spojrzał na mnie z wyrzutem i się spytał, e, to tełe, naprawdę?
Ale, ale miło.
Po czym pewnie by, by to gdzieś wyniósł na, na, na dwór i zakopał.
Tak.
<clears throat> Obok.
Jest to wytwarzane w Japonii, jak mówi producent.
I wytrzymuje, i wytrzymuje normalnie psa do, do aż trzydziestu paru kilogramów, więc mój spokojnie mógłby się na tym próbować.
To ma, to ma teraz sens. Wy, tak. Czyli to jest taki pies, jaki, jakiego można nosić w torebce Louis Vuitton. Pod warunkiem, że jest to walizka na kółkach.
Że jest to walizka na kółkach Louis Vuitton albo torba z Ikei. Ja mojego psa włożyłem kiedyś do torby z Ikei i okazało się, że on tam pasuje, ale do tej większej pasuje idealnie. I ja myślę, że to jest...
Wiem, ja też kiedyś raz niosłem psa znajomego w torbie Ikei, ale to była ostatnia podróż tego psa.
O...
O, jaki smutek.
Także taka historia.
No taka sytuacja, ale nie możemy...
Taka historia, taka smutna historia, ale jak się zrobiło nam smutno, to możemy oczywiście pójść do największego banku w Europie Środkowo-Wschodniej, polskiego banku, tak się składa.
Nie, polskiego, prawdziwego polskiego banku.
I już za chwilę e, wszyscy będą się do nas uśmiechać. I nie powinno nas to dziwić, bo normalnie na ulicy, jak się w Polsce ludzie ciebie uśmiechają, to znaczy, że albo są e, na ostrym zjeździe, albo za chwilę będą na ostrym zjeździe, e, albo uciekli akurat z psychiatryka, albo jest coś innego grubo nie okej.
Albo chcą, albo chcą od ciebie jakiejś korzyści, tak, hajs, papieroska kierowniku, dwójeczka na winko, szefuniu, tak.
Albo chcą pożyczyć hajs. Chcą od ciebie pożyczyć hajs. Szefuniu, szefuniu, tutaj miejsce parkingowe. Tutaj jest tam, proszę.
Mhm. Nie, już właśnie tu w te, drobny wtręt, zniknęła ta profesja, już jej nie ma.
Nie ma? Jak to?
Nie ma miejsc parkingowych wolnych w Warszawie.
A, nie ma miejsca.
Nie ma potrzeby, żeby ludzie pokazywali, że tutaj za dwa złote czy za pięć złotych tu nie ma tych miejsc, po prostu.
Bo i tak nie ma. To dziwne, bo ostatnio mi pan pokazywał na yy, Brackiej.
Może w jakichś, może w jakichś ostatnich popularnych miejscach, natomiast y, zniknęli całkowicie. Całkowicie hmm. praktycznie. Po prostu nie ma już wolnych miejsc parkingowych.
Ciekawe.
Ale to jest zupełnie inny temat, ponieważ...
To jest temat na inną historię, ale to temat na inną historię.
Czekaj, bo to trzeba...
Dlaczego się wszyscy uśmiechają w P K O Banku Polskim? Bo też nam e, często e, słyszymy takie głosy, e, Radku, z różnych e, stron, że za długo zajmuje nam dojście do meritum.
Tak.
I wydaje mi się, że jakby mm, to jest taka myśl, która pewnie narodziła się już w starożytnej Grecji.
Przechodząc do meritum.
Nie, dobra.
<laughs>
E, <laughs> okay, beka beką, ale beka, permanenta beka beką, ale e, P K O Bank Polski ma mm, taki program List Fintech, e, bo to o P K O, P K O Banku Polskim mowa.
Słuchajcie.
E, no i w ramach tego programu, gdzie się wyszukuje jakieś ciekawe startupy, e, pow-, znaleziono startup o wdzięcznej i miłej sercu nazwie Quantum C X.
Quantum C X z Dyni.
No i jak ja słyszę taką nazwę, to robi mi się to robi, to robi mi się ciepło na sercu, tak jakbym słyszał głos Hala dziewięć tysięcy
You will be terminated immediately. <laughs> Please smile. <laughs> Albo, albo Arnolda Schwarzeneggera.
albo Arnolda Schwarzeneggera.
Mhm.
No i ten startup opracował technologię, która pozwala ustalić, czy ktoś się uśmiecha, czy nie.
Oni mają w środku, rozumiecie, sztuczną inteligencję, a na zewnątrz pudełka sensory, które sprawdzają, czy twarz układa ci się w taki grymas, czy w taki grymas. E, czyli czy się uśmiechasz, czy wyglądasz jak ten Joker. Tak będziemy spoilować Jokera. No i za każdy uśmiech na twarzy dziecka, czy klienta banku, czy pracownika banku, do wirtualnej puszki wpada pieniążek.
Wirtualny pieniądz.
Konkretnie jeden grosz. Za każdy uśmiech.
To bardzo prawdziwy pieniądz. Twarda waluta.
Więc ja, ja się zastanawiam, czy to nalicza ten, ten, czy ta, ta maszynka nalicza to w ten sposób, że jak się uśmiechnę raz i tkwię tak przez minutę i rozmawiam w ten sposób z klientem, nie chciałbym, żeby ktoś ze mną w ten sposób rozmawiał, to zalicza jeden grosz, czy, nalicza, czy jest naliczanie minutowe, czy sekundowe, to, to już trzeba by było sprawdzić.
Czy trzeba tak się...
Jak w roamingu. Pierwsze pięć sekund za darmo, jak w, w początkach telefonii komórkowej w Polsce.
Jak w, w, tak w erze. W erze było pierwsze pięć sekund za darmo, więc moi znajomi odbywali <laughs> bardzo długie rozmowy w ten sposób.
Tak, tak, tak.
Tylko bateria krótko trzymała. Więc za każdy uśmiech jest jeden grosz i można w ten sposób grosz do grosza będzie kokosza i można zebrać mnóstwo pieniędzy na cel szczytny.
To ta księżniczka rosyjska?
Kokosza?
Tak.
Nie wiem, to chyba chodzi o kurkę. Zakręconą kurkę. I to na przykład jak się nie uśmiechasz, to możesz czuć się winny temu, że nie wpadają pieniążki do elektrycznej puszki zbiórkowej, więc
Bo kto, a ktoś gdzieś ma chorą córkę.
albo ktoś gdzieś ma chorą córkę, albo chorego kolegę z pracy. Jezu, oni naprawdę płacą za jeden uśmiech jeden grosz.
Tak.
I znaczy ja nie wiem, znaczy przeczytałem, usłyszałem, zobaczyłem w filmie, że będą to wprowadzać wkrótce w Rotundzie, więc ja tam po...
W nowo odbudowanej rotundzie. Ja to mam taki postulat, żeby wprowadzić to dla, na, na drzwiach wejściowych do klientów, żeby tylko uśmiechnięci klienci mogli wejść i wtedy wszyscy, wszystko im będzie miło.
Tak. Żeby tylko uśmiechnięci mogli wejść, oczywiście. Sympatycznie.
E, wiadomo, uśmiechnięty klient, zadowolony klient.
Mniej awanturujący się na pewno. Jeszcze można przy okazji sprawdzać innym sensorem, czy ma krawat, trzecim sensorem, czy ma wypastowane czyste buty i parę jeszcze różnych innych sensorów.
No i inny jakiś e, cavity check też e, robić najbardziej.
Tak. A na koniec jeszcze prześwietlić i wysterylizować klienta.
To zawsze sposób, żeby ktoś się uśmiechnął. E, dobrze, to może jeszcze na koniec jakiś spoiler. Ja mam super spoiler.
Mieliśmy... No to dawaj, bo ja z tym...
Mam super spoiler. E, na Netflixa wjechało dwadzieścia jeden sezonów South Parku.
Nie wjechało dwadzieścia jeden sezonów.
O, jak to nie?
Jest oszustwo. Wjechało y, ostatnie, nawet nie ostatnie, wjechało z sześć sezonów, wjechał cały pierwszy, a z sezonów między pierwszym a tam osiemnastym czy dziewiętnastym wybrali najlepsze odcinki.
O.
Czyli absolutnie najlepszy odcinek świata, Scott Tenorman Must Die. Jest to najbardziej brutalna rzecz, jaką wyprodukowała, jaką wyprodukowała spółka, spółka y, tak, y, Terry Pratchett.
A, to jest najlepszy odcinek. Wspaniały odcinek. Typ i typ. Tych dwóch typów. Terry i Pratchett.
<laughs> Terry i Pratchett. Więc tak, to i dobry sposób. A i w, w tym miesiącu, czy nawet w tym tygodniu wjeżdża Było sobie życie. Ten francuski serial animowany.
Ale że to jest real life action jak Król Lew?
Nie, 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 nie.
A, na Netflixa wjeżdża.
Ten stara wersja.
A, okej, okej, Netflixa.
Ta stara wersja z lat osiemdziesiątych trochę się zdezaktualizowała, ale to jest i tak najlepszy sposób, żeby pokazać dziecku i samemu sobie przypomnieć, co masz w środku.
Myślałem, że do kin. Myślałem, że... C'est la vie. Twój Paryż yy, z pocztówek, coś tam, dom, y, most.
C'est la vie. Mhm. W Toskanii i,
Nie, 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 to chyba nie ta piosenka. No nic. Y, w każdym...
i Paryż wart jest mszy.
<laughs> Już nie.
Yy, na tobie spoczywa...
W każdym razie, tak, chciałem powiedzieć, że mnie uczyła francuskiego w Instytucie Francuskim na studiach pani, która tłumaczyła.
No.
Było sobie życie.
Okej.
Także c'est la vie.
C'est la vie. Na tobie, na tobie, na tobie spoczywa yy, konieczność wymyślenia warzywa odcinka.
Dla mnie warzywo odcinka? A, mm, to może rzeżucha, bo czytałem ostatnio Czytałem ostatnio u Ksenofonta, hashtag nerdalert.
Mm, bardzo dobrze.
<laughs> Czytałem ostatnio u Ksenofonta, że Persowie żywili się chlebem i wodą i rzeżuchą, jak mało im było chleba. Także tak, nic, nic dziwnego, że ta cywilizacja musiała upaść.
Jak jechała na chlebie, wodzie i rzeżusze. Rzeżuchę.
Rzeżusze, rzeżusze. Dobrze, to my się też do was uśmiechamy w to piątkowe popołudnie. Udanego weekendu i e, spędźcie dużo czasu na zewnątrz, bo jest piękna pogoda.
Nie wiem, ile teraz nabiłem groszy.
No ty nic, bo nie masz tego urządzenia do liczenia.
A.
Poza tym fejkowy uśmiech się nie liczy.
O.
Uśmiech dziecka jest wart najwięcej.
O. Dziękujemy.
Dobrze. Dziękujemy.